Cześć Wam, tu The Maze Runner i w tym odcinku taki mały update. Nie nagrywam na statywie, bo no bo nie. I tak, jak widzicie, jest tu syf, duży syf. I widzicie konia i drugiego konia. A więc tak, w tym odcinku chciałabym Wam powiedzieć mianowicie parę nowych informacji dotyczących przyszłych filmików i moich zamówień, jeśli chodzi o customy. Ponieważ tak, aktualnie mam jednego na zamówienie i trzy dla siebie, z czego chyba będę sprzedawać jednego albo dwa. Tutaj aktualnie już skończyłam, tylko jeszcze oczy zostały ogiera luzytańskiego z kolekty na maść siwą jabłkowitą. No, co mogę o nim powiedzieć? Troszeczkę detali ma więcej niż moje wcześniejsze customy. No. Nie wiem, czy będę go sprzedawać, chyba raczej na razie nie, ponieważ to jest taki przykład do zamówień, który będę robić. Mianowicie powstanie filmik, w którym będą pokazane wszystkie maści, które on nie stoi niestety. Wszystkie maści, na które zbieram zamówienia, ze zdjęciem i ceną. Powstanie właśnie taki filmik, no i ewentualnie na priv będę mogła powysyłać więcej zdjęć. I tak, mówię od razu, że nie robię już maści kasztanowatej, ponieważ nie umiem robić tej maści, wychodzi okropnie według mnie. Muszę potrenować ją na swoich figurkach. No. Tak. I co jeszcze chciałam powiedzieć? Chciałam wam pokazać mojego nowego customa. Mianowicie odnowiłam i to troszeczkę znacznie Lazarusa. Może pamiętacie ogiera Tennessee Walker Horse z Kolekty. Przemalowałam go na maść brudną kasztanowatą i teraz miałam takie pierwsze poważne podejście do maści dereszowatej, które zresztą która będzie malowana przeze mnie na dwa sposoby i też inne ceny będą. Tą klacz robię na maść dereszowatą drugim sposobem, ale tak, spójrzcie na Lazaruska. Teraz wygląda tak. No, całkowita metamorfoza bym powiedziała. Tak. Co mogę o nim powiedzieć? No cóż. Zrobiłam mu tylko tą dereszowatość, bo farby bazowe nie zmieniałam. Grzywę mu pomalowałam, ogon na inny kolor, nogi też mu przemalowałam. Kopyt w sumie nie zmieniałam, bo już wcześniej były, kurczę, takie jak teraz. O. No, tak wygląda. Taka maść będzie do zamówienia u mnie.
Jakby ktoś chciał. I tak, zauważyłam jedną rzecz, że ten koń ogólnie był z wymiany z dziewczyną, u której się w domu paliło i to było czuć, ponieważ koń przesiąkł cały smrodem fajek i to było masakryczne. Musiałam go przemalować, bo zamrażanie, psikanie nic nie pomagało. To było straszne. Więc przemalowałam go właśnie na Lazaruska brudno-kasztanowatego i właśnie wczoraj go malowałam i odkryłam to, że tam, gdzie było pomalowane na biało, czyli skarpetki i pysk, już to poprawiłam, farba po prostu zżółkła. Od środka ten, nie wiem, te właściwości z papierosów zadziałały na farbę, że ta farba zżółkła i to jest po prostu straszne. I jak sobie tak pomyślałam, co się dzieje z naszymi wnętrznościami, to jest po prostu masakra. No i robiliśmy ostatnio doświadczenia, no i to było straszne. Po prostu straszne. Ja jestem biochemem, także no. Dobra. No i tak on w sumie wygląda. Piszcie, czy wam się podoba. Mi osobiście nawet, jo. Będzie jeszcze inna metoda, którą pokażę potem na tej klaczy. No. No i to by w sumie było chyba na tyle. W najbliższym czasie spodziewajcie się filmiku. No. Miałam zamiar jeszcze zrobić serię filmików mianowicie są u mnie, na przykład firma Kolekta, Schleich, inne i tak dalej. Na razie zebrałam zdjęcia samej Kolekty. Będę musiała jakiś filmik z tego sklecić na komputerze później. No bo okazało się, że na wycieczkę nie pojechałam. Miałam jechać wczoraj. Zbiórka o 23:30 była w Pucku, ale nie pojechałam, bo mam problemy ze zdrowiem, że tak się wyrażę. I no musiałam zostać i cały tydzień siedzę w domu i no jest fajnie. Znaczy no nie fajnie, bo mi smutno. Dobra, jest mi smutno, nie pojechałam, miało być fajnie, no ale no. Przynajmniej dokończę wszystkie customy. Oceny poprawione, więc spoko. No i to by w sumie było na tyle. Ja was już więcej nie będę zanudzać. No. No i w takim razie czekajcie na następny filmik. A, i będzie jeszcze, jak skończę wszystkie customy zrobić, to będzie filmik pod tytułem customy, które są u mnie, lub coś w tym stylu. Moje customy mieszkające u mnie, że tak się wyrażę. Dobra, nieważne, już trwa 6 minut, więc ja kończę. Idę dalej malować, no. No i to by było na tyle. Dziękuję za uwagę, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i zapraszam do kolejnego odcinka. Pa, pa!